Naszym gościem w studiu X Y Z na Impact jest Andrzej Domański, minister finansów. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry.
Skoro mamy ministra, to musimy zacząć od tematu, który X Y Z jest szczególnie bliski, czyli deregulacja. Jak to idzie, bo my wiemy, jak to idzie w zespole, sprawdzamy, a jak to jest odbierane przez ministerstwo, jak po waszej stronie ta piłka się toczy.
Podchodzimy do propozycji, które są zgłaszane przez przedsiębiorców zespołu Sprawdzamy z pełną otwartością. Myślę, że jako Ministerstwo Finansów jesteśmy chyba w tej chwili liderem, jeżeli chodzi o liczbę projektów, nad którymi pracujemy i tych, które zostały już przyjęte, bo przypomnę, że już mamy pięć projektów w Sejmie. Wczoraj rząd przyjął trzy kolejne projekty deregulacyjne, nad którymi pracowało Ministerstwo Finansów, więc no powiedziałbym, że idzie bardzo dobrze.
Ja jestem blisko pracy przedsiębiorców, więc wiem, że tam grupy na WhatsAppie bardzo aktywne, późno wieczorem kole. Czy urzędnicy też pracują w takim trybie? A jeśli tak, to, to jak sobie z tym radzą? No bo to nie jest takie sztampowo myśląc urzędnicze tempo pracy.
Moi urzędnicy zawsze pracują bardzo ciężko, ale teraz trzeba przyznać, że w związku z tym, z tymi nowymi projektami jeszcze ciężej, więc chciałem jakby korzystając z tej okazji również im podziękować, bo to jest naprawdę, tempo jest bardzo, bardzo wysokie. Myślę, że jako Ministerstwo Finansów tutaj dokładamy wszystkich, wszelkich starań, aby te projekty były dobrymi projektami, również od takiej strony legislacyjnej, liczenia skutków konkretnych propozycji, więc dajemy radę.
A jak są odbierane te propozycje? No bo czy urzędnicy mają takie nastawienie, ale wymyślają, wydziwiają, my tu mamy swoje przepisy, czy otwarta głowa, jak, jak do tego w ogóle podchodzi?
My w Ministerstwie Finansów podchodzimy do tego absolutnie z otwartą głową. Premier Tusk powiedział jasno, pracować nad, nad rozwiązaniami. Yy, oczywiście nie, to nie jest tak, że wszystkie propozycje, które płyną z zespołu, zostaną yy, przyjęte. Yy, natomiast, natomiast yy, jesteśmy otwar- pracujemy z otwartą głową. Yy, chcemy, aby ten wysiłek yy, deregulacyjny, aby on z kolei przełożył się na takie większe też zaufanie przedsiębiorców do państwa, bo dzięki temu zaufaniu, jestem przekonany, będzie więcej inwestycji.
W swoim wystąpieniu na scenie kilkanaście minut temu mówił pan o konieczności pobudzenia inwestycji. Jaki jest taki główny pomysł na to Ministerstwa Finansów, żeby inwestycje w Polsce ruszyły?
Znaczy, to, co możemy zrobić z naszej strony, to po pierwsze zabezpieczać środki w budżecie na te kluczowe inwestycje związane chociażby z infrastrukturą kolejową, związane z budową e, pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Przypomnę, że zabezpieczyliśmy prawie pięć miliardów e, złotych, e, z inwestycjami dotyczącymi sieci energetycznej. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku inwestycje w sieci energetyczne będą dwukrotnie większe niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, co akurat jest możliwe dzięki środkom z K P O. A środki z K P O płyną do polskiej gospodarki dzięki temu, że nasz rząd je odblokował. Nasi poprzednicy najwyraźniej Nie potrafili, a chyba raczej nie chcieli, aby, aby polska gospodarka korzystała na tych środkach unijnych. No i oczywiście ten trzeci komponent, no bo pierwszy to budżet, drugi to środki K P O, no ale ten trzeci komponent, być może nawet w tej rozmowie najważniejszy, czyli polscy przedsiębiorcy. Dla mnie jest niezwykle istotne, abyśmy mieli więcej inwestycji sektora prywatnego. No i tutaj to zaufanie pomiędzy biznesem a państwem jest kluczowe. Niższe stopy procentowe również oczywiście mogą tutaj pomóc, no ale bardzo istotna jest ta przewidywalność, tak? Przewidywalność w biznesie umożliwia skuteczne prognozy, na to one są elementem biznesplanu.
Prezydent Andrzej Duda zawetował obniżenie składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. To bardziej cieszy ministra finansów, bo nie trzeba szukać pieniędzy w budżecie, czy martwi, no bo się nie udało zrealizować jakiegoś celu politycznego?
No, to jest ustawa, którą przygotowało Ministerstwo Finansów, nad którą pracowali moi, moi pracownicy. Więc oczywiście, że to jest zła decyzja ze strony prezydenta. Prezydent kolejny raz stanął przeciwko polskim przedsiębiorcom. Jego obóz polityczny w Polskim Ładzie drastycznie podniósł składkę zdrowotną dla tych małych i średnich polskich firm. Teraz prezydent miał okazję, aby przynajmniej nie, nie sprzeciwiać się tym zmianom korzystnym dla polskich przedsiębiorców, które zaproponował rząd Donalda Tuska.
Ale no, zostały, można powiedzieć, miliardy zaoszczędzone dzięki tej decyzji w budżecie. Pojawiają się pomysły, na przykład Marcin Materna, jeden z ekonomistów bankowych, rzucił takie hasło, że można by tę kwotę przeznaczyć na przykład na podniesienie kwoty wolnej od podatku. Jaki jest jakiś plan na te, te kilka miliardów, których nie trzeba będzie znajdować w budżecie?
No, my cały czas oczywiście pracu- pracujemy w tej chwili najpierw nad założeniami makroekonomicznymi, już niedługo nad takimi szczegółowymi planami wydatków na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. No i to, co jest pewne, to to, że wydatki na ochronę zdrowia będą rosły. Mamy to przecież zapisane w ustawie. E, oczywiście chcemy, mamy wiele obszarów, no chociażby obrona e, narodowa, gdzie również mamy potężne potrzeby e, inwestycyjne. Przypomnę, że w tym roku to jest niemal pięć procent, cztery przecinek siedem procent polskiego P K B, najwięcej spośród wszystkich państw NATO wydajemy na obronę. No i będziemy pracować nad budżetem. Kwota wolna pozostaje elementem naszej propozycji, która, która, która będzie zrealizowana.
Pojawiają się nawoływania O E C D między innymi, ale i też niezależnych ekonomistów do tego, żeby wprowadzić w Polsce podatek katastralny. Czy to w ogóle jest jakkolwiek rozważane w Ministerstwie Finansów?
Nie pracujemy w Ministerstwie Finansów nad podatkiem katastralnym. Oczywiście w ostatnich dniach dużo się mówi o podatkach od mieszkań i o rynku mieszkaniowym przez tę aferę Nawrockiego związaną z, z przejęciem w niejasnych, w mojej opinii, okolicznościach mieszkania od starszej, od starszej osoby. Więc dużo się o mieszkaniach mówi. Jeżeli chodzi o podatki, to, to w Ministerstwie Finansów nie pracujemy, chcę to powiedzieć bardzo wyraźnie, nad podatkiem katastralnym.
A dlaczego nie?
Uważamy, że wciąż kilka powodów, ale pierwszy no to jest oczywiście, to są kwestie też wycen. Tak? No, podatek katastralny to jest podatek od wartości mieszkania. W związku z czym trzeba byłoby dokonać wycen wszystkich mieszkań, które temu podatkowi miałyby podlegać. Kto kiedy te wyceny ma zrobić? Czy chcemy na pewno? Mieszkanie jest w Polsce takim składnikiem majątku, często zdecydowanie największym w, ca- w całości aktywów danej, danej, w całości majątku danej, danej osoby. Myślę, że wiele, wiele na przykład starszych osób no nie mogłoby sobie pozwolić na płacenie podatku katastralnego.
To wprowadzony nie będzie, a w takim razie czy zniesiony albo zmniejszony będzie podatek Belki w końcu, bo tych obietnic już było wiele.
My pracujemy w Ministerstwie Finansów nad taką szeroką, kompleksową zmianą w podatku od zysków kapitałowych. Mi bardzo zależy na tym, aby ta zmiana faktycznie stanowiła element, dzięki któremu będą rosły inwestycje w Polsce. No bo tak naprawdę o to nam chodzi, żeby inwestycji w Polsce było, było więcej. Więc pojawiły się też nowe koncepcje dotyczące tego, jak ten podatek od zysków kapitałowych mógłby zostać zmieniony. Więc potwierdzam, pracujemy intensywnie nad zmianą podatku od zysków kapitałowych w Ministerstwie Finansów.
Kiedy można się spodziewać takiej finalnej?
Chciałbym jak najszybciej, a natomiast no nie może być tak, że jakość rozwiązania ucierpi z uwagi na, na czas.
Wrócił pan niedawno zza oceanu, ze Stanów Zjednoczonych. Zakładam, że była okazja posłuchać albo i pytań, albo, albo opinii o Polsce. Co mówią zagraniczni inwestorzy o Polsce teraz?
Spotkałem się zarówno z, z amerykańskimi inwestorami, ale także z moim amerykańskim odpowiednikiem, sekretarzem skarbu, panem Scottem Bessentem, chyba osobą numer jeden teraz w amerykańskiej gospodarce. I <laughs> spotkanie zaczęło się od wyrażenia przez Scotta Bessenta takiego wyrazu uznania dla sukcesu gospodarczego, jak odnieśliśmy jako Polska w ciągu tych trzydziestu pięciu lat transformacji gospodarczej. No, Polska jest wzorem, który amerykańska administracja często przedstawia.
Wojna handlowa to jest coś, co powinno nas jakoś bardzo martwić. Polska może bardzo ucierpieć. I jaka jest nasza strategia? Bo na przykład Wielka Brytania podpisała umowę handlową z, ze Stanami Zjednoczonymi.
Polska jest gospodarką relatywnie mało eksponowaną na, na tak zwaną wojnę handlową. Mamy mm, inne silniki wzrostu gospodarczego. Natomiast oczywiście ta większa globalna niepewność związana z cłami nakładanymi przez amerykańską administrację nie pomaga żadnej gospodarce, w tym również gospodarce polskiej.
Na koniec pytanie o to słynne już hasło upaństwawiania polskiej gospodarki. Jak to w praktyce może wyglądać? No bo to nie jest tak prosto wprowadzić obostrzenia, dla, które by preferowały polskie, polskie firmy. Jak to może wyglądać w praktyce?
To jest, myślę, kwestia niezwykle istotna, ponieważ chcemy budować siłę polskiej gospodarki, siłę polskiego biznesu, polskiego przemysłu, polskich przedsiębiorców. Dlatego oczywiście będziemy jako administracja również stawiać na współpracę, współpracę z nimi. Oczywiście wszystko w zgodzie z prawem. To jest jakby chyba rzecz, rzecz oczywista. Chcemy pozbyć się takiej trochę geopolitycznej poprawności może, o, to jest to słowo, które, które, którego należy, należy użyć. Chcemy, aby polscy przedsiębiorcy czuli, że tutaj ze strony polskiej administracji, polskiego rządu otrzymują coraz większe wsparcie.
A moim i Państwa gościem był Andrzej Domański, minister finansów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.